Witam, z tej strony Johnny. Witam, z tej strony Johnny, a to jest mój trzeci odcinek z gry Good Game Gangster. I zaczniemy od mojej lepszej postaci, bo ponieważ chciałbym się dwoma rzeczami mi pochwalić. Mam prawie poziom, nie, wbiłem sobie chyba ten poziom, tak, wbiłem sobie poziom. Ale drugą rzeczą pochwalę się za moment. O, to jest to. To jest ta broń. Dostałem ją z ostatniego eventu. Po prostu bossa pokonałem eventu i dropnęła mi taką oto broń. Broń bardzo dobra. No i bez... I taki gościu mnie dzisiaj zaatakował. Myślę, że o, uda mi się pokonać. A tu bęk, nie uda się. Pominiemy oczywiście, bo się nie chcę patrzeć. Pokonaliśmy, pokonaliśmy. Jesteśmy zajebiści. Jesteśmy. Halo, mycha. Dobra. I co będziemy robić? <clears throat> A zaatakujemy sobie przyjaciela. Chociaż przegramy, zresztą nie wiem, że przegramy. Przegramy. Przegraliśmy. I mi się skończyły. Co mi się skończyło? No, nie hot dogi, tylko wafelki. O, batoniki. I jestem w Miami. Miami w ten sposób wygląda Miami. Nawet ładnie. I zrobię sobie survival tu i survival w Nowym Jorku. A do trzeciego miasta jeszcze mi trochę do odblokowania zostało, nie? Bo, ale myślę, że jeszcze niedługo powinienem tutaj odblokować, więc zresztą zaraz zobaczymy, ile jeszcze. Niestety jeszcze troszeczkę. Hong Kong. Będziemy w Japonii, w Chinach, u Chińczyków, u żółtych. Dalej. Chciałbym jeszcze was poinformować o kilku zmianach na moim kanale. Po pierwsze, będzie kilka nowych serii. Kiedy się pojawią, nie mam zielonego pojęcia. Ale jedną skończę ten odcinek, zrobię następny i myślę, że zacznę robić tą nową serię, żeby było coś dla odmiany. I będę ją wrzucał raz na tydzień. Filmy Filmy będą się każdy weekend pojawiać, a jeśli się film nie pojawi, to albo byłem chory, albo mi się nie chciało, albo nie miałem czasu. To będą trzy opcje, czego po prostu film w danym momencie nie był. Tak, to te trzy opcje będą. 12 koło już mam. Oj, to się chyba rozdupcył. Czy nie? No niestety Will Edwards mnie rozpierdzielił. I lecimy dalej. Oba, oba. Je, pokonałem. I jest nowy event Breaking the Law, łamiąc prawo. I w tym evencie można dostać po pierwsze taką oto broń. Czy ona nie jest taka sama jak moja? Zaraz zobaczymy. 74. Nie, jest taka sama. Jest taka sama. Ja pierdzielę. Taką oto czapencję, która 76 ataku i 20, 46 wytrzymałości przyjmuje. I dwa dynamity XXL. I na to będę zbierał jak najwięcej. I tak muszę poglądać, ile to jeszcze ma. Z tydzień, 5 dni. To codziennie biję i myślę, że będzie dobrze. Drugą nowością, co ja tutaj zrobiłem, a właściwie przyspieszmy sobie, nie żeby się czekać, odblokowałem drugi dystrykt. Pierwszy już mam. Prawie. I drugi odblokowałem. Oto proszę i moi przeciwnicy. Najpierw idziemy na pojedynki. Pojedynki mówiłem. A i tutaj możemy pokonać, to może najpierw spróbujemy ją rozprócić. Przegramy, już to mówię. No, była od nas wiele lepsza. Moja Chinków, Japonków, te sprawy. Dobra, co miałem zrobić? Miałem pójść na survival. Survival pokonamy, by jak najwięcej zdobyć wafelków energetycznych, energetyków. O. Bo wtedy mam plus 15% do wszystkich statów, co u mnie jest bardzo dobre. Oraz mam dużo expa i dużo życia. Dużo hajsu, a hajs wszyscy przecież lubimy. A szczególnie youtuberzy, ho, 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 ho. Dobra. I dalej, i następny przeciwnik.
Dobra, tematy mi się skończyły na rozmowę, ale może jeszcze jakoś pociągnąć na rozmowę. Dobra, i ostatnia fala przed bossem. Przesimy dłońmi. Rozdupił mnie. Rozdupili mnie. Może pójdę. O, dynamitu nie mam, ale dynamit mi się by przydał. <clears throat> Już też nie mam. Dobra. Lecimy dalej i ostatnia próba. Pokonamy ich i będziemy lecieć dalej. Strzelam, strzelam, strzelam. I rzuciłem dynamitem. Boss. Chciałem przechodzę. Myślę, że ją pokonam z palcem gdzieś. Nie pokonałem? Uuu, lala. No to jeszcze raz. Próbujemy ją pokonać. Znowu się nie udało. Nie wkurzaj mnie, Johnny'ego się nie wkurza. Bo zły Johnny to... Bo wkurzony Johnny to zły Johnny. Gdzie? Bardzo dobrze się posłuchałaś i dostaliśmy plus 12%? Czego? Chwilę było 15. I gwiazdkę policyjną zdobyliśmy. I mamy jedną gwiazdkę policyjną. Myślę, że sobie wezmę batonika. Niam, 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 niam. I będę głupim grubasem. I na nią chyba nie pójdę. Czy pójdę? Nie pójdę. Chociaż chce mi się na nią iść, czy mi się nie chce na nią iść. 34 spróbujemy. O Jezu. 6 koła. Workowatej hajki. <laughs> Zajebiste imię masz. Lubię to. <clears throat> Dobra. Nic tu nowego nie mamy lepszego. Nic, nic. Tutaj proszę bardzo szybko kiosk serdeczny. Nie, wytrzymałeś plus 5. Wytrzymałeś plus 5. To liczba środek pomocniczy. Okej. Chętnie biorę. Biorę bardzo chętnie. Biorę na oślep. Zamykam oczy, biorę na oślep. Bo teraz im więcej będę miał wytrzymałości, to będę bardziej odporny na damage.
A to co to jest? Niż plus 5%. Na szczęście mi niepotrzebny, bo ja na szczęście nie polegam. Dobra, myślę, że na to pierwsze konto wszystko zrobiliśmy. Teraz pójdę sobie, aby haracz wystartuję. Haracz niech mi się pięknie zbiera. I wejdę sobie na moje konto na serię. Bęk, bęk. Dobra. Szósty dzień z rzędu. Złoto nic się nie zmieniło się nic. Zostałem aby do dzisiaj dynamit, dynamite i rzecz, której kupiłem chyba muchomora. Co dzisiaj w tym odcinku będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić wszystko i nic. Czyli będziemy się starać być zajebistym, żeby jak oberwać jak tam odporność ataku nie. Odporność ataku nie. To natomiast bardzo chętnie. Motyl. Znaczy ataku, siła ataku. Ładnie, ładnie się zaczyna robić. I w survival sobie bić poziom i pokażę wam nowość, którą już raz widzieliście kilka razy na moim poprzednim koncie lepszym. Bo to są przeciwnicy poszukiwani. A w jakim sensie poszukiwani? Nie no, na przykład powiedzmy, że mają gdzieś ciężkie przestępstwo i policja nas wynajmuje, żebyśmy my takiego gościa znaleźli i wyeliminowali. Dokładnie. A my lecimy dalej, dalej. Wyleczyłem się. Dalej, dalej, dalej. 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 No. Czyżby poziom? Dokładnie, poziom. I w co idziemy? Idziemy w życie. 2 i 3 i 2, 3, 4. Dobra. Zaokrąglimy sobie ładnie. Co dostałem? Wygraj walkę w Wanted. Wanted. Oczywiście zaraz wygramy, bo to jest przeciwnik na poziomie 12. Chujem mi zrobił.
Ale za niego dostałem zarąbiste rzeczy. Czyli dostałem bransoletę. O, pierścionek właściwie. I troszkę levela, ale myślę, że to... No. O, tak wyglądam dwa koła życia. Myślę, że na B możemy spróbować, ale chyba jej nie rozdupcę. Zresztą pokażmy. 215 jest 200, nie 300, ale mnie rozdupiło. To nawet tu użyłem. Gdybym użył, to bym je rozdupcył, ale nie użyłem, to jej nie rozwaliłem. Czekajcie, myślę, co by wam... A, skończmy survival jeszcze na początek. Może. Potem zobaczymy, co będziemy robić. Myślę, że jeszcze zrobimy ze dwie misje dla Ojca Chrzestnego i skończymy ten odcinek. Dobra. Właściwie nie chcę mi się skończyć survivalu. Czy mi się chce? Nie, nie chce mi się. To nie skończymy survivalu. Tylko zrobimy misję króciutką dla Ojca Chrzestnego. 6, 12, 3. O, proszę bardzo, 3 minuty. Przyspieszymy. A, możemy przyspieszyć. Nic się nam nie stanie. Tym bardziej, że dostaliśmy darmowe złoto. Złoto. Jeszcze z jedną noc przyspieszymy sobie. 1900. Myślę, że starczy przyspieszania. I myślę, że jeszcze... O, mam ten drugi dystrykt. Nie pamiętałem o tym. A, bo go odblokowałem, no. W tym dystrykcie to jestem już przy tym panie. Przy tym, o, przy nim. Przy tym workowatym Henrym. <laughs> Potem pójdziemy ziu, ziu, ziu i na nią. Aczkolwiek nie wiem, jak się ona nazywa, ale się dowiemy. Zastanawiam się, co by wam tu jeszcze powiedzieć. Ile mi się już nagrywa. Nie wiem już. Dobra. Stwierdziłem, czy mi się dobrze wszystko nagrywa, mi się bardzo dobrze nagrywa misja. A to już zrobiona. Już zrobiłem. Czy jeszcze z jedną zrobić? Chyba nie będę jeszcze jednej robił. Ale sobie zagram dwa razy na maszynce za 100.
I jeśli bym wygrał raz 100, to bym miał 10 tysięcy, a tak to nie wygrałem nic. I został sobie dwa razy, 3, może. Tak do tej kwoty. Wygrałem ile? 200. Okej, dobra. Czy coś tutaj jeszcze chyba robię na dziś? Chyba nie. Chyba to będzie w tym odcinku na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. To by było na tyle. To mój wasz Johnny i cześć.